Że jeżeli liczby a i b są kolejnymi liczbami naturalnymi, to liczba a plus 1 druga b w nawiasie do kwadratu odjąć a minus 1 druga b w nawiasie do kwadratu jest podzielna przez 4. Musimy tutaj zastosować oczywiście wzory skróconego mnożenia, a później zobaczymy, co nam tutaj ciekawego wyszło. Zobaczmy zatem. Tutaj piszę znak równa się i będę kontynuował obliczenia od lewego rogu. Mamy a plus 1 druga b, czyli stosujemy wzór na a plus b do kwadratu, co dawało nam a kwadrat plus 2ab plus b do kwadratu. Czyli u nas to będzie a kwadrat dodać 2 razy a razy naszym b jest teraz 1 druga b, dodać 1 druga b do kwadratu, odjąć a kwadrat minus 2 razy a razy 1 druga b plus 1 druga b do kwadratu. Znaczy już bez kwadratu w tym miejscu. I teraz zobaczmy, a kwadrat minus a kwadrat to się tutaj znosi. 1 druga b do kwadratu odjąć 1 druga b do kwadratu to nam się znosi. I mamy tutaj tak, 2a razy 1 druga b, dwójeczki się skracają, czyli zostaje tutaj ab, odjąć minus ab. Bo minus 2a razy 1 druga b to jest minus ab. Czyli mamy ab dodać ab, czyli mamy 2ab. I teraz zobaczmy. My z treści zadania wiemy, że liczby a i b są kolejnymi liczbami naturalnymi. Czyli jedna spośród nich jest parzysta, druga jest nieparzysta. Czyli mamy 2 razy, no i teraz jeżeli a będzie parzyste, to sobie a zapiszemy jako 2k, czyli liczba parzysta, i b będzie wtedy 2k plus 1 nieparzyste. Zobaczmy, zatem samo wyrażenie a razy b musi być parzyste, ponieważ iloczyn liczby parzystej i nieparzystej jest parzysty. Dwa razy coś parzystego jest podzielne przez 2. To też widać ładnie tutaj, jak ja sobie wyłączę jeszcze dwójkę stąd i stąd, mam w sumie 4 razy k razy 2k plus 1, gdzie k jest liczbą całkowitą. Zobaczmy jakby tutaj w skrócie rzecz ujmując, jeżeli to są dwie kolejne liczby naturalne, to jedna z nich musi być parzysta, a 2 razy coś parzystego jest podzielne przez 4. Zobaczmy, 2 razy 6, szóstka jest parzysta, mamy 12, jest podzielne przez 4. 2 razy na przykład 40, czyli mamy 80, jest podzielne przez 4. Chodzi o to, że z liczby parzystej można zawsze wyłączyć dwójkę, czyli będzie 2 razy na przykład z szóstki, jak wyłączę dwójkę, to jest 2 razy 3 i tutaj 2 razy 2 daje nam 4, czyli 4 razy 3. Jak z 40 wyłączę dwójkę, to to będzie to samo, co powiedzieć 2 razy 2 razy 20. Stąd wyciągamy sobie czwórkę, mamy 4 razy 20, co Kończy dowód tak naprawdę, czyli skomentować już na tym etapie, że iloczyn AB musi być parzysty, zatem całość musi być podzielna przez 4.